Witam bardzo serdecznie. Ja chciałabym się dzisiaj podzielić moją opinią na temat programu Reset, w którym wzięłam udział w lipcu. Gdybym miała określić ten program jednym zdaniem, to powiedziałabym, że jest konkretnym, prostym i nieskomplikowanym procesem w głąb siebie. Ja weszłam do resetu, dlatego że brakowało mi takiego ostatniego elementu układanki. Niby wszystko wiedziałam, a nadal stałam w martwym punkcie. Miałam takie uczucie takiej wewnętrznej niemocy, tak jakby mi ktoś zaciągnął hamulec ręczny i nie mogłam ruszyć. I też zrozumiałam, że mam nieprawidłowy, wypaczony obraz samej siebie. I co mi dał reset? Ja dotarłam do tego mojego największego lęku, do tej mojej blokady i dostałam proste narzędzia, jak z tym pracować. Stworzyłam sobie swój nowy, prawidłowy obraz samej siebie i puściłam przeszłość. Przestałam obwiniać moje dzieciństwo za moje niepowodzenia w życiu. Chciałabym Wam bardzo serdecznie polecić Reset, bo jest to bardzo prosty, nieskomplikowany i krótki, bo 30-dniowy proces. Dość intensywny, bo jest głęboki, dociera głęboko, ale nieskomplikowany. I chciałabym polecić z serca, jeżeli również uważacie, że czegoś Wam brakuje, tego ostatniego kawałka układanki, to prawdopodobnie Reset jest dla Was. Polecam szczerze i z serca, bo naprawdę warto.